Witam Was. Spodobało Wam się ostatnio, jak wyszywaliśmy obrazy, więc postanowiłem, że może Wam będę nagrywać od czasu do czasu, jak ktoś z nas skończy jakiś obraz. Ten akurat właśnie teraz skończyła żona robić. Także jak widzicie, ładny obrazek, ale ten idzie na prezent do naszej znajomej, który zaraz jej po prostu zawieziemy chwilę. Także tak wygląda od żonki. Żonka troszeczkę inaczej z tyłu kończy. Ja też już postanowiłem, że zmienię ten styl, chociaż już mam jeden obraz, który dokończę starym. Ale ona to kończy całkiem inaczej, przez co dosyć ładnie to wygląda nawet z tyłu. Chociaż tyłu i tak przeważnie się nie widzi, jak to jest już założone w oprawę i tak dalej. Ale pomimo tego jednak wygląda to fajniej, także też będę pracować. Stary obraz, który już robię teraz, dokończę jeszcze moim starym stylem, a później mam zamiar właśnie też już tak robić. Także kolejny obraz gotowy.
I kolejny obrazek. Dzisiaj mamy akurat Wigilię. Miałem troszeczkę więcej czasu, więc od razu go skończyłem, bo to był taki malutki 10 na 10 cm. Także udało się go zrobić praktycznie w jeden dzień. Nawet ramkę zrobiłem i gotowe, już od razu powieszony.
No i dzisiaj mamy drugi dzień świąt i zrobiłem kolejny obrazek. Też malutki, też 10 na 10. Także mamy jeszcze taki domek zimowy też zrobiony. I tutaj właśnie w tym obrazku już zrobiłem tą metodę podwiązywania właśnie żony. Że już to jest troszeczkę inaczej. Już nie ma takiego chaosu tutaj na tych sznurkach, tylko już to właśnie jest tak fajnie porobione pod spodem. Także lepiej mi się to teraz podoba. Fajna metoda, a nie, bo ja to zawsze tak dookoła podwiązywałem. I przy okazji oszczędzamy też i sznurka, ponieważ mniej sznurka na to wtedy idzie. No i dziś mamy nowy rok. No i w nowy rok skończyłem właśnie choinkę wyszywać. Także cała choinka wyszyta. Zrobiłem jeszcze dodatkowo taką zieloną metaliczną muliną tutaj właśnie takie kropki. Jeszcze dodatkowo i złotą jeszcze też zrobiłem właśnie takie kropki. I taki łańcuch jeszcze zrobiłem złoty, który idzie przez całą choinkę tutaj. Także fajnie to wyszło nawet. Zobaczymy, jak będzie w oprawce zrobiona, to już powinno być jeszcze lepiej. Także kolejny obraz do kolekcji gotowy.
Tutaj mamy kolejny obraz, który udało mi się zrobić. Także jest kolejne dzieło, które zdobi nasz dom. Tym razem jest to taki zimowy domek nad taką rzeczką czy jeziorkiem. Także fajnie wyszedł. No i fajnie się tutaj prezentuje. A tutaj kolejne dzieło, tym razem żonki. Jest to muchomorek i dwa skrzaty czy elfy, które tutaj po prostu koło tego są i wszystko fajnie jeszcze przyozdobiła. Jak widać, takie ranty są zrobione właśnie ze złotej muliny metalizowanej. O, tu to widać. Że fajnie się to prezentuje. Dużo roboty z tym było, pomimo że jest mały obrazek, ale było sporo roboty, żeby to po prostu tą złotą muliną zrobić. I tutaj teraz kolejne dzieło, tym razem to są moje. To są 4 sezony, które tutaj zrobiłem. Tu mamy zimę, jesień, lato, to jest lato i wiosna. Także tak to się prezentuje. 4 sezony po prostu w jednym gotowe. Także to są kolejne dzieła. To były małe obrazki, to się dosyć szybko robi, ale fajnie wyszły, fajnie się to prezentuje, takie 4 sezony. A to jest stary obraz, który dawno, dawno temu zrobiłem, ale że jest fajny, postanowiliśmy mu tą ramkę wymienić, bo on był w takiej niefajnej ramce zrobiony z jakichś resztek. Kiedyś i te rogi nie były ładnie docięte, także wyciągłem go. A teraz żonka chce go przyozdobić. Po prostu chce go jeszcze ozdobić srebrną muliną tutaj. Te ranty, także jak skończy, to zobaczycie. Bo tak przy okazji, jak już był wyciągnięty z tej starej ramy, to można go od razu troszeczkę upiększyć jeszcze. Koty zaraz muszą przyjść. <laughs> Jak coś się dzieje.
A w międzyczasie zrobiłem jeszcze taki domek tutaj. Ten już dostał ramkę i już jest gotowy, zawieszony. W sumie tego wczoraj skończyłem. Także kolejny obraz do ozdoby.
No i króliczki gotowe. Już na Wielkanoc z muchomorkami przygotowane. <laughs> Też ozdobione złotą muliną w ramce. Także już obrazek. Ten zrobiła żonka. Także fajnie wyszedł. A teraz zacząłem robić chyba największy obraz, jaki kiedykolwiek robiłem. Jeszcze takiego dużego nigdy nie robiłem. Robi się to całkiem inaczej, bo on jest bardzo duży. Na razie zacząłem po prostu te czarne rzeczy tutaj robić, które są, ale to jest 50 na 40, także to jest ogromny obraz. I nie wiem, ile czasu mi ten zajmie. W każdym razie pewnie dużo. <laughs> Na razie tylko o te czarne zacząłem robić. Także ten już zobaczycie później, jak będzie skończony. O ile w ogóle dam radę, bo jest naprawdę ogromny. Nie robiłem nigdy takiego dużego. Chyba największy, co robiłem, to 30 na 40. A ten już, no, już jest potęga. W ogóle całkiem inaczej się to w ręce trzyma, bo jest bardzo duży. Ale myślę, że wyjdzie fantastycznie, jak będzie gotowy. Ale to już zobaczycie następnym razem. Dobra. A żonka teraz, jak na prawdziwego karniwora przystało, zaczęła jeszcze sobie wyszywać króliki teraz tutaj. <laughs> Także no, myślę, że to będzie dosyć ciekawy. Też myślę, że fajny obrazek z tego wyjdzie. Też zaczęła robić od czarnego. Tym razem moją technikę przejęła, bo zawsze robiła inaczej. Robiła po prostu jak szło, po kolei. A teraz ja mówię, no czemu nie robisz sobie najpierw jednego koloru, tak jak ja to robię. Także no, też teraz zaczęła robić to inaczej. Także jak widzicie, uczymy się od siebie nawzajem. Bo co dwie głowy, to nie jedna. Dobra, tyle na dziś. Trzymajcie się, hej. A jak to wszystko wyjdzie, to już wam pokażemy w następnych odcinkach.